Dzień dobry kochani, witam się z wami na stacji benzynowej. Słuchajcie, jedziemy do Wrocławia na jarmark świąteczny. Jest to mój pierwszy vlog, który nagrywam tą oto kamerą, więc zbytnio nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, jaka jest jakość, ale postaram się dla was nagrywać jak najwięcej. Powiem wam szczerze, że teraz mamy godzinę, nie wiem, chyba gdzieś dwunastą trzydzieści, coś tego typu. Jesteśmy już we Wrocławiu, ale gdzieś za dziesięć minut będziemy już tak stricte w ry- na rynku. Pójdziemy na jarmark, pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Ogólnie ja nie mam bladego pojęcia, kiedy po raz ostatni byłam w, we Wrocławiu. Wydaje mi się, że to było gdzieś na wycieczce klasowej w trzeciej klasie. Aktualnie jestem w pierwszej klasie, tylko że szkoły średniej, więc minęło naprawdę sporo czasu, ale faktycznie jakoś lubię vibe Wrocławia, więc liczę na to, że naprawdę zobaczymy dużo fajnych rzeczy.
A teraz już bez zbędnej gadki przechodzimy do vloga. Także proszę docenić to, że będę dla was nagrywać, proszę doceniać to, że będę mówić przy ludziach, bo naprawdę jest to spore wychodzenie z mojej strefy komfortu. Ale liczę na to, że ten vlog wam się spodoba. Zostawiajcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję oraz zapraszam was na moje inne social media. Nazwy macie w opisie, linki macie w opisie, a nazwy na ekranie. Buziaki, ja wsiadam do samochodu i lecimy do centrum. Chodzę teraz na maksa ze swojej strefy komfortu, ale witam się z wami już na jarmarku. Ogólnie nie wiem, czy mnie za bardzo słychać, ale chciałam się tylko odezwać, żebyście wiedzieli, że po prostu zależy mi na tym, aby się do was odzywać. Chcesz być na vlogu, czy nie?
Nie, ja nie chcę.
Nie chcesz, no to, to nie, mama nie chce.
Tamtą drugą stroną chyba.
Co?
Tamtą drugą.
No ona chce coś powiedzieć, no nie.
Ale ja już powiedziałam tak mniej więcej, ja chciałam, żeby było luźno.
Luźno?
Ile jest, ile jest ludzi? No dobra, siema. Chcesz zrobić test?
Tak, ja robię test. Truskawka w białej czekoladzie. Przepraszam, w słodkiej, gorzkiej, mlecznej.
Mlecznej.
Mmm.
Pokaż.
Yes, of course.
Mm, to jest dobra.
No, malina, znaczy truskawka.
Wyszliśmy właśnie z kolacji. Ogólnie tutaj macie lokalizację, w której byliśmy. Jedzenie było bardzo dobre, także wam oczywiście polecam. A teraz poszliśmy sobie jeszcze raz w centrum, za chwilę jedziemy do domu, ale stwierdziłam, że jeszcze pokażemy wam, w jaki sposób wygląda ten jarmark, gdy jest już ciemno. Jest przepięknie, ja kocham ten vibe, więc lecimy bardziej do środka, mimo że będzie na pewno mnóstwo ludzi, ale jest pięknie, już z tyłu nawet to wszystko widać, szczególnie tą choinkę, która jest przepiękna. Hello! Crazy.
Zrobiło się już trochę tłocznie, nawet nie wiem, czy mnie jakkolwiek słyszycie, ale lecimy już do domu, mamy godzinę siedemnastą trzydzieści. Ludzi jest mnóstwo, a tak naprawdę może nie ma mnóstwo osób, mnóstwo będzie zapewne później, ale zobaczymy. Teraz muszę po prostu się drzeć, żebyście mnie usłyszeli, a obstawiam, że podczas montażu i tak naprawdę nic nie będzie słychać. Nie wiem, czy mi zapało ostrość, ale słuchajcie, jestem już poza jarmarkiem. W końcu mogę coś do was powiedzieć, bo powiem wam szczerze, że gdy byłam właśnie na tym jarmarku, było tyle osób, serio, ja nie wiem, kiedy ostatni raz widziałam tyle osób. Znaczy może inaczej, w Katowicach faktycznie było jeszcze więcej tych osób, ale to ze względu na to, że ten jarmark był zdecydowanie mniejszy. A teraz powiem wam szczerze, że no było mnóstwo tych ludzi, więc stwierdziłam, że nie będę nic nawet nagrywać, żeby nie było, że faktycznie i tak nie będziecie mnie słyszeć. Nawet ciężko było mi w ten sposób wyciągnąć kamerę. Teraz idziemy sobie takim centrum już do samochodu i wracamy. Jutro jest poniedziałek, więc no muszę iść do szkoły, więc trzeba wrócić wcześniej. Ogólnie do Częstochowy mamy gdzieś trzy godziny drogi, także jest to dosyć sporo czasu. Nie wiem, czy tego vloga będę kontynuować jutro. Najprawdopodobniej tak, aczkolwiek zobaczymy jutro, bo nie wiem, czy będę miała w ogóle nawet ochotę i chęci, i po prostu siłę, żeby cokolwiek nagrywać, bo ten tydzień będzie mega, mega intensywny. Ale tak to u mnie mniej więcej wygląda. Lecimy teraz już i bardziej się rozgadywać nie będę. Jak wrócimy jeszcze do domu, to postaram się otworzyć wam kalendarze adwentowe. Zobaczymy, o której wrócimy, aczkolwiek wydaje mi się, że na spokojnie zdążę. Baterii mam już mało trochę na aparacie, ale raczej damy radę. Także buziaki, ja lecę do auta i lecimy już do Częstochowy. Niestety, bo nienawidzę tego miasta. Ale trzeba wrócić za parę lat wyprowadzka, także czekajcie, bo ja czekam mega na filmy właśnie przeprowadzki.